Siemano. Dzisiaj was witam w nowym odcinku. Dzisiaj nie będzie The Forest, oczywiście. Bo chyba trochę za długo tylko ciągnę, więc postanowiłem szukać jakiejś gry zakurzone, w których w ogóle nie grałem. I znalazłem takie coś. Multiplayera to bym zagrał z tym, co zawsze gram tam. Jak to? Mix Terminator. Dajcie mu też słabo trochę. Smutno mu. Dobra, zaczynamy. Nie wiem, czy skipujemy, czy nie. Wiem, że to jest horror. Ale ciekawe wejście. Dobra, weź, naciśnij. For your night vision. O. O kurde. Na pewno bo mogę też piszczeć, uwaga. Grałem tylko takie no clip VR. To tylko na VR grałem. Tam to jest lepsze. Masz nieskończone biegi. Mniej straszne. A tutaj może być straszniejsze. Nie wiem. Co bym miał? Laurel? Oczki jakieś. Nie wiem, co można tutaj nagrywać za bardzo. Don't move, stay. Wy nie myślicie, że jestem opóźniony czy coś. Przeczytałem to jakoś 15 sekund. Coś słyszę. Coś mi zaraz wyskoczy. No i wiedziałem, co mi wyskoczy. Jezu. Fajnie, bo to for your stamina, okej. I znowu. Nie wiem, zaraz difficulty zaraz tam na najtrudniejszej będę sobie piszczał. <laughs> Nie piszczał, tylko krzyczał. Dobra, no to szukam znowu. Dobra, to szukam dalej. Dalej, dalej. Gdzie bym mógł być taki normalny? Gdzie jest wyjście? Nie chcę Prowlera. Howlera czy tam Prowlera? Prowler to jest chyba Spidermana. Jak dobrze pamiętam. Oj, on jest za mną. On 100% gdzieś zaraz wyskoczy za mną. Czemu mam taką krótką staminę tak w ogóle? Ej, co jest tak ciemno? Nie chcę ciemności.
Nie chcę wchodzić do ciemności. Już wiadomo, że coś tam będzie. Tego ja nie chcę, ale wy chcecie. 100%. Zgaduję. Da się jakoś zmienić tą grafikę, czy ona jest taka specjalnie? Dobra, to jest epicka. Tak mi się nie chce chodzić w tej grze, bym wolał biegać. Ale że stamina się kończy po kilku sekundach. Dobra. Dobra, najwidoczniej muszę wchodzić w ciemne pomieszczenia, gdzie może mi wyskoczyć ten Howler? Chyba Howler. Ja, Howler. Przypomniało mi się, jak z kolegą grałem. Musiałeś teraz. Ja walę. Nie, nie, nie. Da się jakoś skipnąć te levele. Ej, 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 ej. Jedna bateria? Ale mi niepotrzebna bateria, bardziej wolę wyjście niż baterię. Tutaj jest pay attention to noises, not. No to mam pay attention, pay attention. Możesz mnie zostawić. Ja. <laughs> Mam ściszoną grę na maksa praktycznie. Żebyście, jak będę robił przyspieszenie, to się nie mniej jak w The Foreście. Czyli podwójnie słychać, czy tam nawet poczwórnie, potrójnie. Chociaż i dajcie łapa. I suba.
Jeżeli chcecie, żebym więcej nagrywał. Wczoraj bym wrzucił film, ale się oczywiście zepsuć musiał. Pół godziny nagrywania jeszcze bez dźwięku było. A pójdźmy tędy. Jaki to był fart? Hide from the entities. Jak mam się ukryć? Zrespcie mnie obok wyjścia czy coś. Wiem, że woda była, ale nie zbieram. Bo i tak zaraz dednę. Nie wiem, jak chcę gdziekolwiek. Jeżeli to... Napiszcie, czy chcecie kontynuację. Nie, oczywiście teraz nie kończę. Zrobię. Nagrywam tak 20 minut. Będę... Habitable. Tak? Habitatable. Dobra, gdzie jesteś? Ja wiem. Dobra, myślałem, że dedłem. Gdzie jest klucz? Czy ja mogę tak... O. Na VR-ach to było łatwiejsze. Miałem zdobyć klucz. I leciałem po wszystkich drzwiach i otwierałem i w ogóle. Co to? Co to? Dobra, już wiem, co mnie może zabić. Nie, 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 nie. Zostaw mnie. Zostaw. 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 Zostaw.
Jednak mnie zostawił. No kurde no! Zapomniałem, że on tu jest. Zostaw mnie! To coś zaraz mnie zabije. Jak nie od przodu, to od tyłu. Nie zabił mnie, nie dotknął, nie dotknął. Nie wiem, otworzyła czy nie. Chcę, żeby otworzyła jakieś drzwi, nie wiem. Dobra, dobrze, że to chociaż nie zabija. Nie wiem. Żadnego jeszcze nie zauważyłem. Chociaż nic nie widzę. Co ja mam zauważyć? Oni inaczej wyglądają już na VR-ach. Nie wiem, jak będę tak chodził, to na pewno nic nie znajdę. Ale gdzie ja mam iść? Nie gadaj, że to od nich. Dobra, idziemy. Słyszałem za mną. Nie wierzę, dedłem. Nie słyszałem, tylko zgadywałem. Tego się nie boję.
Nie wiem, ja chcę zniknąć stąd. O, aż mi się głośniki psują. Tak bardzo nie chcę, żebym tu był. Aha. Nie wierzę, że ja zbierałem te wody i w ogóle. A żadnej nie piłem. No, otwieraj te drzwi, jak nie tak, to skopa zaraz. Dobra, na chwilę wyjdźmy. Jest. Jest multiplayer? Coming soon. Controls. Uuu. Night Vision? Ale dużo się nauczyłem z tego. Jak? A ja przed chwilą tu byłem. No to będzie chyba timelapse. Albo mi się przestanie zaraz odechcie grać i tyle. No jesteśmy tam, gdzie zaczęliśmy. No. Ledwo zacząłem, no. Zdespawni się? Zdespawn się. No nie zgadniecie, nie zdespawnił się. Nie wiem, zaraz będzie gdzieś minka. Tak, nie wiem, za 2 sekundy. O! Zaraz dednę, 100%, 3, 2, 1, dednę. Jak coś muszę sobie odliczyć. O! Mamy. Nie, to w sumie nic nie ma do robienia. No, to chyba będzie koniec. Teraz będę się normalnie kończył na odcinku. Już chyba nie będzie gofrów.
No tak, to dajcie łapę i subo. Jeżeli chcecie, żebym spróbował przejść tę grę, nie wiem, zrobił jakieś serie czy coś, dajcie znać w komentarzach. I nie wiem, czy nagrywać może Among Usa z kolegą. Nie wiem, bo Among Usa na Steamie to dajcie znać, czy nagrywać też Among Usa. No, a ja chyba będę się żegnał. To nara.